Dzień dobry moi widzowie, w dzisiejszym odcinku zagramy Rafta. Wiem, wiem, to jest pierwszy raz, kiedy robimy coś trzeci raz, rozumiecie to? To jest normalnie w święto, więc wczytujemy świat Waterland. Lecimy. Nie powinno być aż tak źle. Jeżeli będą jakieś problemy z audio, dlatego że testuję nowy mikrofon, więc zobaczymy, jak mi pójdzie, prawda? No. Więc tutaj się ładuje świat. Pamiętajcie, żeby subskrybować i w ogóle, bo to bardzo mi wspomaga i bardzo mnie to cieszy. Więc niech się ten świat ładuje, a ja, a ja się napiję wody. Wiem, wiem. Mało ludzi to robi, ale ja to robię tak po prostu. Okej, mamy mało jedzenia. Skill. No. Więc jaki jest plan, możecie zapytać. Na razie jest noc. I czy my mamy coś do jedzenia? Mamy ziemniaka. To niech się tutaj to piecze, bo potrzebujemy tego. Więc plan jest taki, nie zjeść, nie, żeby nam Mariusz nie zjadł łódki. Ej, w tej grze można skakać, nie widziałem nawet. E, to fajnie. Okej, mamy liście. Pi. Okej, teraz powinno się tutaj robić. Jedz szybko, bo umieramy. Okej. Więc teraz zrobimy sobie tutaj, powiększymy chyba tratwę rafta. Nie stać nas. Okej, Mariusz, odsuń się. Nie mogę teraz. Jezu. Mariusz zaczyna ostatnio mnie jakoś trochę wkurzać, wiecie?
A, dobra. Dawno nie piłem wody. O, żółw. Żółw. Dwa żółwia. Wow. Nie wiedziałem, że w ogóle w tej grze są żółwie. Nie wyszło. O, beczka. Idealnie. Więc, o, ziemniak. E, zacznę trochę powiększać. Co tu się dzieje? Zacznę trochę powiększać. Tu i tu. To jest zostawiłem na środek dziurę. Okej, Mariusz, odsuń się. Teraz pieczmy jedzenie. Niech się tutaj to piecze. Zawsze lepiej mieć tutaj. O, niech się tutaj to robi. I teraz będziemy starali się po prostu zbierać rzeczy. Bo na razie nie robimy plotu. No. Nic ciekawego póki co na tym morzu. Takie trochę niebieskie. Może trafimy na jakąś wyspę. W ogóle co mamy tutaj? Crafting. Łóżko, skrzynka. Aha. Nie stać nas na nic. Okej. Mariusz! Odejdź. Jezu. Wkurza mnie strasznie. Czy to nie tratwa jakaś inna? Widzicie tam. To inna tratwa. Nie płynę tam. Ale zaczyna się jak trochę sztormowa trochę pogoda, nie będę kłamać. Ej, no mówiłem. Nieźle. Okej, mamy to. Tam następne beczki. Tam jest ta inna tratwa. Ty jedzenia. Ziemniak. Jedz szybko. To zła sytuacja, bo nie mamy tak za dużo jedzenia. Wleci? Nie wleciało. Okej, ale tą będę mógł złapać ręcznie. Papa i na tratwo i tak ci nie chciałem. I musimy też uważać na Mariusza, bo Mariusz to coś innego. Ty odpływaj. Tamte, okej, okej. Więc chyba już mam trochę... Okej, zbudowane. O, be Beginner Builder. Dostaliśmy za dziesięć zbudowanych małych tratew. Mariusz! Mariusz! Odejdź, Mariusz! Jezu.
Zapomniałem, co miałem zrobić. Kurde, Mariusz. Co ty zrobiłeś? Okej. Więc mamy już naszą wodę. Pij. Okej, napiliśmy się. I czy będziemy dalej budować? Chyba nie. Myślę, że coś powinniśmy skraftować. Okej, mamy to. Ale wyspa. Ziemniak. Nie ma więcej ziemniaków. Co powinniśmy... No. Co to? Deski potrzebujemy, deska. Okej, teraz zbudujemy to. To. Co to nam da? Nie wiem, ale się może przyda. E, tu. Okej. I tutaj mogę sadzić, prawda? Więc będziemy mieli farmy. Wychodzę tak z założenia. Nie mówię, że to prawda. Mariusz? Okej. Mariusz zawsze się tak czai na mnie. Wkurzające strasznie, ale wiemy, że tutaj uderzy. A farma nam się przyda normalnie w Minecrafcie. Okej, ziemniak, chodź. Jemy cię. Bo pod tutaj będzie nasza farma. I będziemy tak tutaj robić. Więc ja myślę, że będziemy zaczynać tutaj budować te, te, no wiecie, historii, do historii rzeczy, ale to, ale dziwne. W ogóle dzisiaj się dowiedziałem, że w tej grze można skakać. To jest takie dziwne skakanie w tej grze. Bo to jest takie normalne skakanie, jak się przyzwyczaić, na przykład, nie wiem, w Minecrafcie czy coś. To jest takie... nie takie. Okej. Przydałoby się robić coś następny hak za niedługo, bo ten się już kończy. To jest mniej niż przydatne, prawda? No. Okej, Mariusz. Mariusz! Okej. Więc ciekawe, czy cokolwiek znajdziemy tutaj, wiecie, ciekawego. Tak, tak nic tutaj na razie nie widzę. Ale myślę, że za niedługo będziemy kończyć, ponieważ jeżeli, bo tutaj już tak naprawdę nic do roboty nie mamy i wszystko zrobione. Więc mam nadzieję, że wam się podobał dzisiejszy odcinek. Tutaj był Chyzo razem z Mariuszem. Siema!